Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, giełda jest prosta, który to mamy? dwunastego maj, słuchajcie, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, na początek wszystko co powiem nie jest poradą inwestycyjną, wiadomo, jest to analiza techniczna. Pamiętajcie, że ja na rynku gram strategiami, czyli zupełnie inaczej niż większość inwestorów, którzy tylko kupują i potem pytają, gdzie sprzedać. <laughs> To taki żarcik. E, dobra, słuchajcie, e, teraz tak, e, robimy sobie dzisiaj aktualizację. Z waszych komentarzy mm, wychodzi na to, że A R M, McDonald's, Cyfrowy Polsat i Allegro. To by nas dzisiaj, słuchajcie, interesowało. Tu jeszcze kolega Pepco, ale tam na Pepco się nic nie zmieniło, tam mieliśmy to głębokie zejście, o którym mówiłem. I szczerze mówiąc, nic tam więcej nie ma na razie, więc tam jeszcze nie aktualizuję, przyjdzie czas na Pepco. Także tak by to wyglądało. No i tutaj K G H M, no to tam strefy też, strefę wyznaczyłem podażową. W sumie na K G H M to trzeba będzie wyjść. Zaraz sobie sprawdzę K G H M-a. Dobra, to jeszcze wrzucimy K G H M-a, słuchajcie, na ruszt. Bo tam, kurczę, nie wiem, czy zamykałem K G H M-a. Szczerze, chyba nie. Ostatni T P K w czwartek był robiony na G P W, czyli G P W doszło jakby, słuchajcie, do strefy podażowej. No ale o tym za chwilę. Króciutka reklama i lecimy. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie do grupy G T, gdzie między innymi, słuchajcie, prowadzę portfel na żywym rynku, czyli od poniedziałku do czwartku aktualizuję, co kupuję, co sprzedaję, w co reinwestuję, co wygląda dobrze, e, także robię analizy, e, plus dodatkowo kurs analizy technicznej, czyli od A do Z, można się po prostu nauczyć w sposób łatwy, prosty i przyjemny. Również strategie, którymi się poruszam i zarządzanie, którym się poruszam na rynku. E, Co sobotę mamy live'y o dwudziestej na żywo, więc jeżeli chciałbyś się czegoś nowego, nowego dowiedzieć, coś nowego zdobyć, jakąś nową wiedzę, to zapraszam serdecznie, link w opisie. No właśnie, moi drodzy, G P W doszło do strefy podażowej, czyli słuchajcie, ja prowadzę na grupie portfel, więc na tym portfelu zostało to sprzedane, no bo jest to taka zielona strefa, z której zawsze odbijaliśmy w dół. Więc słuchajcie, tradycyjnie, żeby nie bawić się w czerwone, czarne, czy wybije, czy nie wybije, mało to ważne, kapitał już poszedł gdzie indziej, także słuchajcie, zostało to sprzedane. I otwarta też pozycja została na Tauronie, czyli to jest to, to, o czym mówiłem na Tauronie, jakby ta strefa, słuchajcie, o której Nie wiem, czy kurczę mówiłem na YouTubie, bo teraz mi się już myli między grupą a YouTube'em, YouTube'em, słuchajcie. No w każdym razie, na samym tutaj dołeczku to, to otwierałem w portfelu grupowym. I słuchajcie, na pewno będzie trzeba w poniedziałek u nas, znaczy ja w portfelu będę sprzedawać C C C. No tu ładny zysk z ponad sto procent, chyba że się otworzy z dużym gapem, no to jeszcze nie będę sprzedawać. Ale ja zawsze lubię przed strefą sprzedać, żeby mieć pewność, bo czasem jest taka sytuacja, że tak szybko dojdzie, że nawet człowiek mm, nie spostrzeże się, kiedy to będzie, prawda? Więc C C C zostanie sprzedany i tu ze polskich spółek jeszcze K G H M. No w sumie też, w sumie też, w sumie też, w sumie też e, mógłby zostać, słuchajcie, tutaj sprzedany na tej strefie podażowej. Tylko ile to jest procent? Mm, jakieś trzydzieści, dwadzieścia osiem, trzydzieści procent. Też zostanie sprzedany K G H M z tej strefy podażowej, tylko to są, pamiętajcie, ja to robię krótkoterminowe, takie bardziej średnioterminowe zagrania, więc jakby to tak się nie kierujcie tym, bo to też są zagrania w strategii, gdzie ogólnie rzecz biorąc, no po prostu w strategii. Lecimy do cyfrowego Polsatu. Ostatnio tutaj robiłem analizę z tym trójkątem w dół. Nie doszło to, nie żebym był jakoś specjalnie, słuchajcie, smutny z tego powodu, no bo jakby nie było, cyfrowego Polsatu też prowadzimy w strategii, więc cyfrowy Polsat, no dobrze, bo jakby rosnął, nie musi strefy zaliczać, jakby nie było. Natomiast, słuchajcie, na chwilę obecną tak z technicznego punktu widzenia, no to nie ma tutaj nic na razie wzrostowego na cyfrowym Polsacie. Jasne, fajnie urósł, spoczko, tylko słuchajcie, to jest na, na razie powtórzenie korekty jeden do jeden, prawda? Więc jakby na chwilę obecną kształtujemy, i tu jest strefa podażowa ogólnie, e, kształtujemy się w, w powtórzeniu tej korekty jeden do jeden. Dla mnie takim sygnałem, e, a może inaczej, gdzie będę wychodzić na portfelu grupowym z cyfrowego Polsatu, no mocno po przebiciu tego, e, dopiero gdzieś tam powyżej czternaście trzydzieści, więc jeszcze daleka droga na cyfrowym Polsatu, może nie aż taka daleka, no ale tam dopiero będę się interesować wyjściem z cyfrowego Polsatu ze strategii, podkreślam. Na razie, na chwilę obecną, dla mnie jest to na razie powtórzenie korekty, z której cały czas jest możliwość, słuchajcie, następnej odnogi w dół. No, życzyłbym sobie i wam, jeżeli ktoś jest w C P S-ie, bo wiem, że ten C P S tak długo już to trochę trwa, no żeby po prostu przebił ten punkt A, żeby nie dochodził już tutaj do tych dziewięciu złotych. Niech już tam nie dochodzi, niech już tu zareaguje, przebije ten trend spadkowy tego pierwszego O P S-a i zrobi większą korektę, bo tu jeszcze, słuchajcie, dla całego tego spadku nie było ani jednej większej korekty w górę. Tutaj wszystkie te korekty to były korekty wewnętrzne. Tu żadnej korekty dużej w górę jeszcze nie było. Dlatego mówię, że po przebiciu tego ta korekta większa się tutaj zrobi i po przebiciu tego ja też będę myśleć nad wyjściem ze strategii na C P S-ie. Więc C P S tak by wygląda, no na razie nic tu ciekawego nie ma. No troszkę urosło, wiem, dużo się mówi o tym, no ale tak z technicznego punktu widzenia, no ja tutaj nie mam dla siebie jakby na razie roboty. O, może tak. Słuchajcie, następna spółka A R M. A R M, ARM Holdings. Czaję się na tą spółkę, bo mi raz uciekła, słuchajcie, i to z pięćdziesięciu dolków mi uciekła. A to za sprawą jakby brokera, który, słuchajcie, wstrzymał handel, okej. Wstrzymał jakby handel wtedy, kiedy byłem zainteresowany, a potem o tym zapomniałem. <laughs> Więc tutaj czekam. No i słuchajcie, tutaj czekam na strefę siedemdziesiąt trzy dolary. siedem osiem sześć, czyli mamy układ harmoniczny, albo być może będziemy mieli, bo jeszcze nie mamy, ale gdybyśmy mieli układ harmoniczny, tu wiadomo, korekta może być troszkę jeszcze wyżej, powtórzenie tej korekty. I gdyby to tutaj zleciało, akurat by pokryło gapa, no to ja to zapisuję na mojej liście, jest top jeden A R M Holding, więc tutaj głębokie zejście dla pierwszej fali i można byłoby powędrować, słuchajcie, coś tam w górę. Więc tutaj podrzucam A R M, niech sobie wisi, można raz na tydzień spojrzeć, czy doszło, czy nie doszło. Jak nie dojdzie, no to trudno, no to nie będę mieć pozycji, są inne też spółki, a jak dojdzie, no to taką pozycję, słuchajcie, u mnie tutaj wleci. Allegro, ktoś pytał, gdzie wychodzić z Allegro. Allegro też gram jakby, o, może tutaj akurat na grupie, bo to jest portfel grupowy, to są spółki, które gram na grupie, które prowadzę w zasadzie na grupie. No to Allegro, moi drodzy, no gdzieś to było Allegro, tylko gdzie? Gdzie jest Allegro? Gdzie jest Allegro? Gdzie jest Allegro? No właśnie, a tu jest, dobra. No to Allegro też prowadzę. No i to jest dwadzieścia dziewięć złotych prowadzę Allegro. No i tutaj dość dużo czasu spędziliśmy, bo ja ogólnie Allegro na grupie kupowałem na tym spadku, prawda, na tej strefie. Tu była jakaś wcześniej strefa, <clears throat> już nie pamiętam jaka, bo już ją wymazałem tutaj. Więc ja osobiście Allegro będę sprzedawać tutaj, tylko to jest tak jak powtarzam, krótko, średnioterminowa pozycja, czyli tak naprawdę no jakby zanosi się, słuchajcie, na take profity. <laughs> Więc tutaj Allegro będę sprzedawać, a to jest krótkie zagranie, czyli mamy tu trzydziestkę ósemkę i powtórzenie największej korekty jeden do jeden w tych granicach czterdzieści jeden złotych. To jest dla krótkoterminowego zagrania, natomiast dla dłuższego terminu nie mam tutaj takiej opcji. Najpierw trzeba by tą korektę jeden do jeden przebić, żeby myśleć o dłuższym terminie i czymś więcej. Natomiast jak ją przebijemy, to później jeszcze raz rozegram Allegro, ale na chwilę obecną w krótki i średni termin, no może taki nawet średni termin, bo to było od października, no to tu będę wychodzić z Allegro, żeby gdzieś przetransferować gdzie indziej e, jakby pieniądze, prawda? Z takich take profitów to też ze spółek amerykańskim niedługo będę myśleć nad Lewisem. Mm, tylko właśnie tutaj, słuchajcie, na Lewisie no też fajna pozycja, też nie doszło do strefy złotej, ale pozycja szybko zorientowana, e, jakby na wzrost. E, bo tu mamy też fajne, głębokie zejście, więc w sumie tu chyba też poczekam do wybicia tego szczytu, kurczę, szczerze mówiąc. A z polskich spółek, no to jeszcze tak do take profitu, słuchajcie, najbliższe.
Co tam do take profitu najbliższego jest? Słuchajcie, Newag tak naprawdę, gdzieś tam do take profitu, ale to, to chyba też mówiłem. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, Allegro było, C P S było, K G H M było, więc jeszcze McDonald's. McDonald's. Ktoś pytał o, jako spółka dywidendowa. No jest też na McDonaldzie, słuchajcie, jest też na McDonaldzie fajna, fajny układ harmoniczny. Gdyby doszło do dwustu pięćdziesięciu ośmiu, no to też jest tu Gartley, <clears throat> znaczy mógłby być i to by było ciekawe miejsce, jak dla mnie. dwieście pięćdziesiąt osiem dolarów osiemdziesiąt siedem. Natomiast słuchajcie, w spółkach dywidendowych no raczej nie zastanawiamy się nad łapaniem dołków, bo to nie ma sensu. Jeżeli spółka dywidendowa, no to pod dłuższy okres, więc tak naprawdę czy ja kupię tutaj, czy ja kupię tutaj, no to w jakimś tam pięcio-dziesięcioletnim okresie no niewielkie ma to znaczenie, prawda, jakby nie było. No bo zobaczcie, tak jakbym, nie wiem, dziesięć lat temu w dwa tysiące czternastym zastanawiał się nad tym, czy ja wezmę pozycję tu, czy poczekam na ten dołek tutaj, czy na ten dołek, prawda? No nie, niewielkie to ma znaczenie w obliczu jakby lat, zgadza się? Więc tutaj pod dywidendy pamiętajcie, że ja ogólnie się nie zastanawiam za bardzo, gdzie kupuję. Owszem, jak chcę dołożyć jakąś pozycję do dywidendy i widzę, że na przykład robi technicznie już układ, no to wtedy tak, wtedy jak najbardziej mogę się interesować jakby tym układem i dołożeniem tam do spółki dywidendowej następnej pozycji. Ale w przeciwnym wypadku nie ma szans, nie ma sensu, o może tak, jeżeli jest to spółka dywidendowa pod dłuższy termin. Natomiast tak, jest tu strefa najbliższa popytowa, to jest dwieście pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt siedem. No i też jakby strefa fajna do rozegrania, bo tutaj potem szczyt, no kolejne szczyty tak naprawdę, prawda? Nie ma tutaj jakichś dużych, typowych zwrotów, no ale jest, jak się doliczy dywidendę, a dywidenda jest na poziomie, jaki my tu mamy poziom dywidendy? dwa czterdzieści trzy, no to jaką, jakiś tam, jak, jakoś tam będzie to pracować, prawda? Więc tutaj dwieście pięćdziesiąt osiem widziałbym taki moment na McDonaldzie. No i tyle, słuchajcie, moi drodzy. Szybki przegląd, napiszcie co do analizy, jeżeli macie jakieś pytanka, piszcie, piszcie pytanka w komentarzu i słyszymy się w środę. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.